Podczas grania w piątą część The Elder Scrolls mamy możliwość zwiedzenia najróżniejszych zakątków Skyrim. Pięknych terenów leśnych, klimatycznych wiosek, wysokich górskich szczytów, no i oczywiście starożytnych świątyń. Pomimo podobnego wyglądu tych ostatnich, niektóre wyróżniają się znacząco na tle innych. Jednym z takich miejsc jest niewątpliwie LABIRYNTIAN, o którym wam dzisiaj opowiem. Zanim zagłębimy się w historię tego miejsca, musimy sobie co nieco powiedzieć o panteonie starożytnych Nordów, zwanym też kultem smoków, albowiem to ta religia jest kluczowa w zrozumieniu idei, która zapoczątkowała tą starożytną budowlę. Panteon starożytnych Nordów został przeniesiony na wybrzeże Skyrim podczas masowej migracji z Atmory, gdzie nad ludźmi w tamtych czasach panowały smoki. Smocze kapłani w tych wierzeniach pełnili bardzo ważną funkcję. Byli odpowiedzialni za sprawowanie władzy w imieniu smoków, w zamian za potężne artefakty i cząstkę ich mocy. Oraz byli swego rodzaju pośrednikami między smokami a śmiertelnikami. Co więcej, to właśnie oni ustanowili wiarę w bogów pod postacią zwierząt. Wilk reprezentował Marę, boginię miłości. Niedźwiedź symbolizuje Tsuna, nordyckiego boga prób i walki z przeciwnościami. Wieloryb przedstawia Stuna, boga okupu. Jastrząb przedstawia Kynę, bogini burz i matki ludzi. Nordowie wierzą, że odegrała znaczącą rolę w ich stworzeniu oraz w obdarowaniu ich smoczą mową. Ćma reprezentuje Dibellę, bogini piękna. Sowa ukazuje Junana, boga wiedzy i run. To właśnie on jest odpowiedzialny za wynalezienie języka i matematyki. Lis reprezentował boga Shora. Jego spryt pozwolił mu zjednać pierwotne duchy Edada. Wąż to Orkej, bóg oszustwa i przebiegłości. To właśnie jego Nordowie oskarżają za odebranie im daru długowieczności. Na samym szczycie znajdował się smok, który był utożsamiany z Alduinem, pożeraczem światów. To właśnie on przewodził całemu panteonowi bogów. Historia tego miejsca rozpoczyna się w erze merytycznej, albowiem właśnie w tej erze za sprawą Nordów powstało starożytne miasto Bromjunaar, zwane obecnie Labiryntianem. Położone jest w regionie Hjalmarch.
Owe miasto zostało wzniesione w celach religijnych i miało służyć jako wielka świątynia ku czci smoków. Ze względu na swoje położenie między dwoma górskimi szczytami, miejsce to doskonale nadawało się do obrony. Smoczy kapłani spotykali się w Bromjunaar, aby omówić sprawy panowania nad krainą na rzecz smoków. Warto tutaj nadmienić, że władza smoczych kapłanów była na równi z władzą królów, a w niektórych sytuacjach nawet ich przewyższała. Przyjrzyjmy się teraz trochę samej architekturze. Od północnej strony rozciągają się ogromne mury z kolumnami stylizowanymi na kształt smoczych dziobów, co jednoznacznie wskazuje, że budowla ta powstała za czasów smoczego kultu. Do miasta prowadzą strome schody, biegnące aż do głównej bramy. To, co przykuwa uwagę przed wejściem do świątyni, to wiszące cztery metalowe klatki. W kilku z nich ciągle znajdują się szczątki jakichś nieszczęśników. Przekraczając mury, możemy natknąć się na budowle przypominające kamienne namioty. Bardzo możliwe, że służyły jako miejsce stacjonowania handlarzy lub jako małe magazyny, ale są to tylko moje domysły. Na dziedzińcu w centralnej części leży sanktuarium. Obok niego możemy dostrzec zgliszcza warowni. Idąc dalej, natkniemy się na smocze łuki, pochodzące również z tamtej epoki. Główne wejście do świątyni zamknięte jest za ceremonialnymi drzwiami, do otwarcia których będzie nam potrzebna obręcz labiryntianu. Więcej o historii wnętrza miasta dowiemy się podczas wykonywania misji dla Gildii Magów w zadaniu pod tytułem Laska Magnusa. Czas płynął, a miasto przeżywało istny rozwój. Liczni podróżnicy zaczęli przybywać w to miejsce. Kwitł handel, a Bromjunaar rozrosło się do tego stopnia, że zostało stolicą Skyrim.
Z czasem smoki zaczęły rządzić.
Przysłowiową żelazną ręką. Żądały coraz większych danin, a ludzi, którzy im się sprzeciwiali, torturowali, co doprowadziło do wybuchu Smoczej Wojny, która była tak krwawa, że sam Akatosh interweniował w tej sprawie. Po długiej krwawej wojnie smoczy kapłani wraz ze smokami zostali pokonani i obaleni, a miasto popadło w ruinę i zapomnienie. Lecz historia tego miejsca na tym się nie kończy. W pierwszej erze Bromjunaar odwiedził arcymag Shalidor i postanowił, że na zgliszczach niegdyś wspaniałego miasta stworzy labirynt. Później od jego dzieła miasto to otrzymało nową nazwę – LABIRYNTIAN. Legendy powiadają, że głównym celem stworzenia owego labiryntu była chęć ukrycia tajemnicy życia, jaką rzekomo mag ukradł Akatoshowi. Prawda jednak była inna. Arcymag wykorzystywał labirynt do przetestowania potencjalnych kandydatów na przyszłych arcymagów. Po kilku latach Shalidor zrezygnował ze swojego pomysłu, a miasto na dobre pogrążyło się w ruinie.
Labirynt Shalidora to w istocie dwa przecinające się labirynty ułożone w kształt klepsydry. Jednego labiryntu nie dało się przejść bez uprzedniego wyjścia z drugiego. Tuż przy wejściu znajdują się zwęglone zwłoki. Po zbliżeniu się do nich naszym oczom ukażą się cztery kostury, które mogą być pomocne podczas odbywania próby. Próba ta składa się z dwóch etapów. Etap pierwszy zaczyna się w chwili aktywowania pierwszej pieczęci przemiany poprzez rzucenie odpowiedniego zaklęcia. Następnie śmiałek musiał znaleźć wyjście z labiryntu. W tym celu mogły mu pomóc znajdujące się w murach okiennice, które miały kilka zastosowań. Jednym z nich była możliwość ich podnoszenia oraz opuszczania. Odgrywały w ten sposób rolę znaczników. W okiennicach tych znajdują się różne przedmioty: złote monety, rubiny czy stare zwoje. Lecz w jednej z okiennic możemy natknąć się na ludzką głowę trzymającą w ustach monetę, co jest dość niepokojącym widokiem. W samym labiryncie nie brak takich rzeczy, możemy tu również znaleźć wiele ludzkich szczątków. Drugą pieczęcią, którą uczestnik napotykał na swojej drodze, to pieczęć zniszczenia. Po jej aktywacji otwierała się zapadnia prowadząca do katakumb, najprawdopodobniej jeszcze z czasów Bromjunaar. Po wyjściu z nich znajdziemy się poza labiryntem. Naszym oczom ukaże się ściana słów, z której możemy nauczyć się ostatniego słowa mocy o nazwie Groza Zniechęcenie. Lecz to jeszcze nie koniec samej próby. Etap drugi zaczyna się od ponownego wejścia do labiryntu. Tym razem będziemy musieli aktywować pieczęć iluzji. Po jej aktywacji znowu będziemy musieli wejść do labiryntu. Następnie należy znaleźć ostatnią pieczęć i użyć na niej czaru ze szkoły przywracania. Uruchomi to kolejną zapadnię, która ponownie zaprowadzi nas do katakumb. Jednak tym razem nie będziemy musieli ich przechodzić. Naszym oczom ukaże się portal. Po zbliżeniu się do niego zostaniemy przeniesieni do wymiaru pustki, w którym będziemy musieli zmierzyć się z Dedrą. Po krótkiej walce zostaniemy przeniesieni na sam początek labiryntu. Tym razem nasz przeciwnik przyzwie dwa atronachy. Po pokonaniu przeciwników nasza próba dobiegnie końca. Nie wiadomo jednak, co się działo później ze śmiałkami, którzy podołali próbie Shalidora.